Pewnie dlatego, że nie wymyślił tego, że nie ma bo nie ma sanek, z którymi mógłby ściągać tą balistę, tak? A nie wpadł na pomysł, że przecież mógłby tobie kazać zbudować te sanki. No ale masz chwilę wolnego, a tu patrzysz, z koszar wychodzi Izaak.
O to wiesz, ja tam pewnie nie jestem aż tak zawiany jak te moje chłopaki, to wiesz, to idę do...
Nie, no ty kręciłeś się w zasadzie mniej niż oni i masz chwilę wolnego, tak, kiedy oni się doprowadzają do porządku.
No wiesz, ja tam jeszcze im kazałem, żeby poszedłem do kucharza, żeby wydał każdemu po kubku grzanego wina, żeby się chłopaki rozgrzali. Chyba coś takiego jest możliwe, nie?
No jasne, jest to możliwe, chociaż jest to oczywiście podłe wino.
No tak, ale wiesz, żeby się chociaż rozgrzali po tym całym bieganiu. Wiesz, żeby mi nie zachorowali na płuca, bo znowu zostanę opierdol. I wiesz, no i zagaduję do Isaaca, co on tam, co chciał od Jarpena.
O, powiedzmy, że z Reinhardem zdarzyło nam się zawrzeć pewien sojusz i potrzebowaliśmy.
Sojusz?
<laughs> Ty interes, nie sojusz z Reinhardem.
To tak jakby nagle chaos zawarł sojusz z Imperium.
<laughs>
Wzruszam ramionami.
A jak tam idzie ci, Isaacu, ta twoja magia? Pokaż, podpal coś. Albo zrób taki wybuch jak z działa. Ostatnio obserwowałem, jak przywieźli nowe działo i ono tak fajnie wybuchło. Mógłbyś coś takiego zrobić? Widzisz, że Magnus, jak mówi o tym wybuchu, ma takie w oczach takie, coś mu się świeci po prostu. Widać, że on się zakochał w wybuchach.
Wolałbym nie.
Oj, przestań, nikt się nie dowie.
No właśnie w tym problem, że jeszcze nie wolno mi bez specjalnego pozwolenia czarować poza murami.
A wiesz, ja tak się przybliżam do Isaaca, a chociaż mógłbyś wysadzić głowę mojemu kapitanowi? No nie daj się prosić, widzisz, jak mnie kurwa gnoi cały czas.
Nie, to zdecydowanie byłby zły pomysł, przyjacielu.
No, oj przestań, no ale wybuchy są takie piękne. I znowu taki uśmiech orgazmu na twarzy.
No, wygląda na to, że znalazłeś swój sens w życiu.
Bycie artylerzystą to fajna praca. Wybuchy, dym i rozpadają, no urwane ręce wrogów.
Urwane ręce. Z tego, co Jarpen mówił o tej armacie, co eksplodowała.
Oj, tak źle nie było, tylko dwie ofiary śmiertelne.
No właśnie.
Dwie urwane nogi i jedna ręka.
Dwie nogi? Mówił, że nogę przyszył, to ręka.
A kto tam by poznał noga, ręka? Nieważne, ważne, że ten wybuch był po prostu... To było Jak najlepsza gorzałka z miodem.
<laughs>
I do tego plasterek dobrze przyprawionej mocno czosnkowo-cebulowej kiełbasy.
Dobrze, bogowie Reinhardzie. Czy ty dawno nie jadłeś, czy co?
Jaki Reinhardzie?
Magnusie.
Fu, Magnusie.
<laughs>
Jadłem, ale znasz coś lepszego niż dzbaniec gorzałki z miodem i dobrze czosnkowo-cebulową kiełbasę? Przecież to jest najlepsze, co może być.
Być może.
Zresztą słyszałem coś ostatnio, Elzo opowiadał na murach jakieś pierdoły na temat tego, że w Tilei wpierdalają goblińskie mózgi. Ej. Podobno wielki przysmak.
Wolałbym nie sprawdzać prawdziwości tej plotki. Wzdrygam się.
Ja też. No, ale nie daj się prosić, co? No, taki chociaż maleńki, taki mały, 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 malutki wybuch, taki, wiesz, na przykład o średnicy 10 kroków.
Nie, zanim nie dostanę papierów na to, że mogę zrobić cokolwiek poza murami, nie zrobię niczego poza murami.
7? No co ty taki przepisowy jesteś?
Bo wiesz, kolegium jest tak, że jeżeli nie grasz według reguł ich gry, to kończysz jako pieczeń. Wiesz, w centralnym placu przywiązany do kija pod spodem kupa chrustów.
A! Stos! Też fajne wydarzenie. Ostatnio był jeden. Jak się ten koleś nazywał? On się chyba podszywał pod maga czy coś takiego, ale się kręcił na tym słupie.
No właśnie. I wolę nie stanowić głównej atrakcji takiej imprezy, więc...
Ale byłbyś sławny. I tu zaczynam się śmiać.
<laughs> Zdecydowanie nie pasuje mi taka forma sławy.
Mhm. No ale jak będziesz miał papiery, to taki mały wybuch. No po starej znajomości.
Jak będę miał papiery, to zrobię taki mały wybuch. Albo deszcz.
No.
Albo jakieś inne dziwne rzeczy.
Deszcz wybuchów?
No, to byłoby...
Isaacu, teraz się orientujesz, że jesteś bogiem dla Magnusa.
To byłoby trudne. Moja sfera zajmuje się troszkę innymi rzeczami, takimi mniej efekciarskimi.
Czyli co, na przykład garłacze i tego typu rzeczy?
Nie.
Bomby zapalające?
Nie.
No to nie wiem. Co, możesz wyczarować miecz i kogoś pociąć? To takie nudne.
Wzruszam ramionami. No wiesz, nigdy nie uważałem się za szczególnie ciekawą osobę.
Biorąc pod uwagę Osiągnięcia, no nie powiedziałbym tak. Pamiętasz, jak żeś ciachnął tego w tej karczmie, tego typa? Jak zemdlał? To jest osiągnięcie. Takim kozikiem?
Nie wiem, może nie spodziewał się czegoś, co nagle wyskoczyło na niego z okna i z wrażenia padł. No w którymś razie nieważne.
No to widzisz, jak jesteś przerażający w takim wypadku. Może ty powinieneś być sierżantem, a nie ja.
Podejrzewam, że nie odnalazłbym się, jeżeli chodzi o dominujący tutaj język.
Ten język wcale nie jest taki trudny. Odrzucisz kilkoma kurwami i już po wszystkim.
Ano.
To co, dzisiaj w której karczmie się spotykamy? Czy może i tak wiesz, tutaj tak trącam tego Isaaca łokciem. Czy może skoczymy na dziewczynki?
Wydaje mi się, że będzie się można spotkać całkiem łatwo z Reinhardem w drewnianym kuflu.
Mhm.
Poza tym jest tam taka dosyć ciekawa sprawa z zaginionym karczmarzem.
A coś mi się obiło uszy.
No, Reinhard najprawdopodobniej będzie wiedział znacznie więcej na ten temat, bo stwierdził, że się rozpyta.
No ja słyszałem, że podobno na murach idzie plotka, że go porwał jakiś mag śmierci, bo mu czymś podpadł, podobno podał mu skwaśniałe wino.
To ciekawe.
Nie, o ile wiem, nikt nikogo nie porywał, jeżeli idzie o kolegium.
No, ja tylko mówię, jaka plotka na murach chodzi. W ogóle w drugim garnizonie to mówią, że go porwał dlatego, że wino mu ostygło w ciągu 2 minut.
Och.
Może coś jest w tych miejscach?
Nie, mam wrażenie, że aktualnie jedynym magiem śmierci w tym mieście jest mój mistrz, a...
A, to ty się uczysz na maga śmierci? A będziesz mógł efektownie kogoś rozczłonkować?
No. To wygląda zdecydowanie mniej efektownie.
Tam. Dobra, leć, leć, bo widzę, że ci się spiesza. Ja zaraz muszę na służbę lecieć. Bo mnie zaraz zjebie kapitan, że się spóźniam na służbę. Ale pamiętaj, jak coś, to jemu możesz wysadzić głowę, nikt się nie obrazi.
No to miłego dnia.
No. Jak dla kogo? Wypijcie moje zdrowie, jak z Reinhardem.
Jak sobie życzysz.
Bo na tych murach to tak piździ, że można zamarznąć.
Mhm.
Buty normalnie przymarzają do podłogi.
Pewnie dlatego każą wam zapierdalać.
Mhm. O, widzisz, już pojąłeś język wojskowych.
Stoję tutaj od dłuższej chwili, trudno się nie zarazić słownictwem.
No ale jak taki jesteś przerażający, że ludzie mdleją na twój widok, no to zawsze możesz spróbować.
Idź, idź, mam wrażenie, że twoi ludzie zaczynają niecierpliwie przytupywać.
A, dobra, trzymaj się i żeby wam się udało w tej waszej pracy.
Mhm.
Żeby nie było tak jak z Sigismundem.
Nawzajem.
I tutaj znowu ściszam głos.
Mhm. Tak, mam taką nadzieję.
No. I lecę, biorę ludzi, jak już wiesz, jak już oni się ustawili, idziemy na mury.
Mhm.
No to ładnie sobie idziecie na mury, tak? W tym czasie
A wszystkim armatom przypatruję się zafascynowanym całkowicie z wzrokiem.
w obecnej chwili na murach nie ma żadnych armat.
A te testy?
Armaty... Słucham?
Nie, no bo wiesz, my sobie tutaj z Jurgą wymyśliliśmy, że jakieś tam armaty testowali, po prostu strzelali z murów. Jakieś nowe armaty po prostu je przestrzeliwali, nie?
Tak.
I wiesz, silnie szukam ich wzrokiem, bo mnie to straszliwie zafascynowało, ten obłok, huk i tak dalej.
Nie trzymają się teraz armat, warunki do trzymania armat nie są zbyt sprzyjające.
Nie no, okej, wiesz, on się na tym nie zna, po prostu mi się bardzo spodobała ta broń.
Testy co prawda przeprowadzono, ale no szybko je przerwano. Choć dosyć efektownie.
No i to było właśnie całe clue.
Więc sobie biegniecie na te mury. W tym czasie z murów zlazł oddział Tileańczyka i zgadnij, co robią.
Jeszcze raz, Rafo?
Zgadnij, co oddział Tileańczyka robi na placu.
To samo co my?
<laughs> Dokładnie. Biegają z lewej na prawo, biegają z torbami, halabardami i całym syfem, który tylko kapitanowi przychodzi do głowy.
I jak wypadają tak na moje fachowe oko? Lepiej od nas czy gorzej?
Na twoje fachowe oko wypadają nieco lepiej.
Mhm. No ale też nie reprezentuję samego dna.
Większość...
Ja sam sobą.
Nie. Wiesz co, większość jego ludzi to są doświadczeni żołnierze.
Mhm.
Ty masz żołnierzy w większości niedoświadczonych, aczkolwiek przeszkolonych.